Among Us, widzowie. Du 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 du. Dam dam. Dobra, więc widzowie, witajcie jako Amogus. Nie no, żartuję. Więc dzisiaj zapomniałem zmienić tego towerów. Ale to nie znaczy, że jestem słaby, bo i tak jestem słaby. To piękne coś. Więc ja będę farmić, ok?
Może być.
Dobra. Mm. No to...
Gdzie mi tu farmisz? <laughs>
Co? Dobra, więc mam kasę. I... Coś mi mikrofon nie działa. Lepiej mnie słyszycie, widzowie? Na pewno. Nie pytajcie, dlaczego mam słaby w to, towerów. Dobra, to ja stawiam tego gościa. One się palą? Palą.
Mhm.
More range, bigger flames. Spokojnie, w drugim odcinku będzie wszystko.
Mhm.
Dobra, jedziemy. Ta, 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 ra, ta, ta, ta. Więc tak w ogóle dobrze sobie radzimy.
Nie wiem.
Na pewno.
Mhm.
Ja też nie wiem. More bur damage, longer coś. Pal się, się. O, jak szybko.
No, trochę ich idzie.
Dziecie. A mnie zlagowało. Co prawda idzie nam żółwnień. To nawet nie strzela. Nawet to nie ma okularów. Sens, co ja robię na tym odcinku. Freezer, najgorszy tower.
Czy to... Nie. Nie przetrwamy. A co dałeś?
A co miałam dać?
Mm. Najgorszy dźwięk. A nic. Ale ma tu farmy. Aha, tylko na jedną mnie było stać. Mm. Nawet mnie na to nie stać.
Mm, to upgrade'uj sobie farmę.
Zaupgrade'owałam na ma...
Na maksa?
Nie. Znaczy na kasę.
Mhm.
Daj skip. Nie mogę czegoś postawić. Niech to będzie stało, żeby to zwalniało te bossy. Żeby było lepiej. Dobra, freezer już nie muszę. Ej, freezer nie jest taki zły.
Nie jest, bo zatrzymuję ich, no.
No dobra. Moje farmy. Czas wa... Dobra, przegramy to, jak to... Yy, sorry, bo... Nieważne o tym, ale przegramy to już. Albo... Tak, przegramy.
Na pewno przegram.
No trzysta dziewięćdziesiąt, no.
On ma?
trzysta.
Mhm.
Tank by się przydał.
Tak.
No błagam, wyjedź!
Bum. Jeszcze raz.
Dobra, więc widzowie, przegraliśmy to. Więc tak, ja już mam wszystko. I gdzie idziemy?
Jak ty chcesz? Mhm.
A, no okej.
Nie wiem.
Okej, dawaj.
Ale nie wiem, bo nie byłam tu jeszcze.
Okej.
Dom, dom. No to więc jesteśmy i zombie. Stawiam towera. To chyba będzie na S. Tak mi się wydaje. Tak mi się... Czemu tu nie można stawiać? Dobra, farma. I co?
Nic.
No, <laughs> sorry widzowie. Przyzwyczajenie. Tak dokładnie. Mam sześć tysięcy. Teraz będę... Nie. A dobra. Myślałem, że nie można tych rangerów. Dobra, to już nieważne. No dobra. I uwaga. A nie do... Czemu mam takie lagi? Tak dokładnie. Jedziemy z minigunnerem. No. Co jest?
Gdzie masz tego mina?
Tu. Ja... Czemu ja ciągle laguję?
Hmm. Nie.
Co to? Za czerwona postać tam biega.
Jestem towerem niezniszczalnym. Jestem defense.
Mówisz? Dobra.
Atakujący. O, o, no wyłącz się! A, dobra. Turret. Dwa tysiące. Slow. No dobra. Już poszedł. No. Co mnie laguje? Mm. A! Crash Rice. A mogę to... Dobra. Pięć tysięcy.
Mm, mm, mm. Bameyo. Ra, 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 ma, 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 ga. Przegraliśmy.
Przegraliśmy?
Nie mam laga. To przegraliśmy. Także, tak więc co, kończymy ten odcinek, bo wyszedł za długo.
<laughs> Się nie nagadałem.
Się na, nie nagadałem. O, mm, mm. Więc to była tyle, nudziliśmy się w tym Tower Defense. Więc pa!
Pa.